Au, gdzie ja jestem? Ach.
Tu, tu, tu.
A kim ty jesteś?
Jestem.
Gdzie ja jestem?
Ktoś nas tu ten. Nie wiem właśnie, gdzie ja jestem sama.
Ej, no, ja chcę stąd wyjść.
No ja też. Ty. Czekaj. Odwróć się lepiej, okej? Idę do toalety. Ty, otwierasz moją toaletę.
Ej, otworzyłem ci drzwi! Przejdź!
Nie mogę.
Dobra. Chodź.
Ty, patrz tu.
Dobra, odwróć. What? To jest jakieś światło.
No wiem. Wejdź tam.
Kanał. Chodź, uciekamy.
Tu chodź. Może tutaj coś będzie. Tam drabiny są, szybko.
Poczekaj. O Jezu, jak długo.
Okej. Jakieś wyjście. Wyjście. Mamy wyjście. Chodź szybko. Musimy się schować.
Już, płynę.
Tutaj. Chodź. Tutaj jest drabina. Szybko.
Poczekaj na mnie. Ach. Chodź szybko, musimy stąd uciec.
Gdzie my znajdziemy?
Chodź, uciekamy.
Musimy, ale gdzie?
Chodź, uciekamy.
Chodź szybko.
Szybko. Uciekamy stąd. Szybko, musimy stąd uciec.
Ale mogą nas znaleźć.
Au! Dostałem. Strzelili we mnie.
O nie.
Au. Au, boli mnie noga. Au, nie mogę biec. Au, au. Au, musimy się schować.
No.
Szybko.
Tutaj, chodź. Tu chodź.
Au, nie mogę biec. Au.
Chodź tu, może tutaj nas nie znajdą.
Gdzie? Au. Au. Boli mnie bardzo noga. Poczekaj na mnie. Nie mogę biegnąć.
Jesteś tu. Tu jestem na górze, patrz.
Gdzie?
Tu. Tu jest tak.
Au.
Chodź.
Poczekaj, zostańmy tu. Boli mnie noga. Pójdę się przespać.
Dobra.
Prześpię się na dircie. Dobranoc. Idę się przespać.
Ty wiesz, że tylko stoisz.
Dobra, chyba idę. A, ale fajnie się spało.
Mi też.
Noga mnie już też tak nie boli.
No to możemy chyba już iść.
No, możemy iść, ale powoli. Noga mnie trochę boli jeszcze.
To najpierw nazbieramy drewna.
Nie, musimy uciec.
Może. A moja ręka to boli. Au, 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 au.
Okej.
Chodźmy, mam jedno. Chodź. Musimy zbudować jakiś mały domek. Mój tata powiedział, że kiedy zostanę złapany, muszę daleko uciec i zebrać drewno. Au, au, to boli. Ale jestem silny, wytrzymam to.
Mam 4 drewienka, akurat mi starczy na craftinga.
Au.
Tu chodź. Tu jest crafting.
Umiem kraftować.
Hmm?
Umiem kraftować, mój tata mnie nauczył.
Ja umiem też, bo tato mnie też nauczył.
Gdzie jesteś?
Tu. Mam crafting.
Postaw go.
Okej. Masz. Ja idę jeszcze tutaj.
A! Nie mogę nic zrobić. A, no, dobra. Szybko. Jezu, boli mi tak głowa, że nawet nie mogę nic skraftować. Dobra, muszę zrobić jakiś kilof. Dobra, mam kilof. Szybko, musimy zabrać kamień. Mój tata mówił, że rzeczy z kamienia są mocniejsze niż z drewna.
Tak?
Tak.
No mój tato jeszcze takiego czegoś nigdy nie mówił.
Mam nadzieję, że nas nie znajdą. A ty?
No też.
Nie wiem, co będzie dalej, jak nas znajdą. Musimy stąd jak najdalej uciec. Zaraz zrobimy te łódki i stąd odpłyniemy jak najdalej.
Jak? Dobra. Nie wiem, czy mogę łódkę zrobić. Dobra, mam łódkę.
No. Ja zaraz też zrobię łódkę. Tylko zrobię sobie jeszcze podstawowy ekwipunek. Tak to się jakoś mówi. O. Mam bardzo mocny miecz.
Dobra, mam łódkę.
Będę bił się z innymi. Już robię tylko łódkę.
Gdzie my mamy popłynąć?
Nie wiem. Popłyńmy gdzieś. Musimy stąd jak najdalej uciec.
Ale gdzie? To wiem, może tam do przodu.
Zabrałem jedno łóżko. Ale mam tylko jedno.
Bo ja tak naprawdę to nie umiem bardzo pływać łódką.
No to, ale musimy. Ja tak w sumie też nie tak za dobrze.
Coś...
Chodź. Płyniesz?
Nie umiem.
Ale musimy.
Nie trafnę.
No, musisz. Odwróć się i jeżeli chcesz płynąć prosto, naciskaj obydwa.
Tak, ale mi to tylko jedno płynie.
Płyniesz?
Dobra, płynę jakoś.
Dobra, płyńmy byle gdzie.
Tutaj. Tu jest jakaś wielka rzeka. Tutaj.
Nie, chodź, płyńmy daleko.
Tutaj jest ten.
Płyń za mną. Musimy stąd szybko uciec.
Dobra. Jestem za tobą prawie. Bo jestem jeszcze daleko. Tutaj, no.
Dobra, płyńmy dalej. Może gdzieś tutaj musimy zamieszkać.
Tutaj jest może coś. Co? Czy gdzie?
Moglibyśmy... Tam jest węgiel. Mój tata mówił, że można zrobić zapałki z węgla.
Co? Pochodnie. No.
Jak ktoś mówi się to na to chyba pochodnie.
No. Tata mi też mówił, że to się... No to tylko musimy powoli się zatrzymać, bo może się rozpocząć.
Okej, ja już kopię.
Ej, nie umiem kopać za bardzo. Dobra. Jestem już na górze. To ja też już zaczynam kopać.
Wiesz, może powiedział ci tata, co to jest ten zielony pasek?
Jaki zielony?
No to coś, jak kopiesz ten węgiel, to coś dostajesz. Ten zielony pasek, co to?
No? Mówił mi. A co się pytasz?
No bo nie wiem, co to jest.
Nie wiesz? Ja wiem.
Co?
Tata mi mówił, że jak jest zielony, to się jeszcze troszkę trzyma, a jak będzie już czerwony, albo jak będzie już pomarańczowy, to już się nie bardzo trzyma. Jak czerwony, to już się minuta i się już zepsuje. Wiesz?
Aha.
Nie. Mam coś pod wodą.
Mam już pierwszy poziom.
Nie, to tylko piasek.
Dobra, chodź. Musimy chyba gdzieś tutaj zamieszkać.
Albo
Wkopmy się gdzieś pod jakąś dziurę. Jakąś dziurkę.
coś powiedział, jak tutaj na razie. Tutaj już trochę rozkopaliśmy.
Spoko.
Ale ta ucieczka z tego więzienia to mnie przeraża już.
Była tragedia w tym więzieniu. Bardzo było tam brzydko.
To w ogóle nas tam zamknął. My jesteśmy tylko dziećmi. Dobra, może nie jesteśmy już dziećmi.
Ile masz w ogóle lat?
Ja?
No.
14.
Tak?
No.
Jestem trochę starszy, bo mam już 18.
Nie, poczekaj, <laughs> zapomniałam. Mam 15, bo miałam
15?
wczoraj urodziny. Teraz mam 15. A czy dlaczego ty jesteś w więzieniu? Co zrobiłeś?
Nie wiem. Ja nie wiem w ogóle, czemu ja tam jestem.
No ja też właśnie nie. Otworzyłam oczy i w więzieniu. Dlaczego? To ja nie wiem.
Mieszkałem w małej wiosce i jak poszłem spać, usłyszałem wielkie wybuchy. Mój tata krzyczał uciekać. I zastrzelili parę ludzi.
No.
Ja zdążyłem uciec. Tata wysłał mnie, żebym uciekał. No i uciekłem.
A co z twoim tatą?
Mój tata nie wiem, gdzie jest.
To znaczy, że mój tata jeszcze żyje, tylko...
Mój też chyba jeszcze żyje, ale nie wiem, gdzie on jest.
Mój tata jeszcze żyje, tylko nie wiem, gdzie on jest, uciekł, bo też mieszkałam w wiosce małej. Słyszałam krzyki jakieś, pomocy, pomocy, jakieś strzelaniny i mój tata, moja mama mówi, chowaj się.
Czy ta wioska, w której mieszkałeś, nazywała się Southampton?
Tak?
Mieszkałem tam.
Też.
Pamiętam cię. Pamiętam cię, jesteś Emila 23.
Mhm.
Mieszkałaś koło nas. To może... No to jesteśmy kumplami.
No, dobra.
Dobra.
Tylko najpierw musimy...
Masz drewno?
Ej, skraftuję piecyk.
Skraftuj drzwi.
Skraftuję też piecyk.
Musimy jakoś zamieszkać. Mam jedno łóżko.
To nam wiele nie pomoże.
Bo drugiego nie zebrałem. Boli mnie noga, więc położę się.
Dobra.
Zrobić drzwi?
No, jak jakieś zrobię. Poczekaj, bym potrzebowała jeszcze...
Nie chce mi się spać.
Bym potrzebowała jeszcze trochę drewna.
Mam jeszcze 5 sztuk.
To daj mi szybko. To może starczy.
Starczy.
To szybko zrób drzwi.
Mamy 3 drzwi. Dobra.
Rozkopmy to może jeszcze troszkę.
A skrzynki jeszcze by się przydało zrobić.
Nie starczy nam drewna.
Poczekaj, pójdę po drewno może, jak znajdę.
Wrócisz. Wrócisz?
No wrócę, wrócę.
Nie zgub się tylko.
No. Jak znajdę drewno.
Mam nadzieję, że nikt nie złapie.
Au. A.
Jesteś?
Ała.
Masz coś?
Nie, ale ktoś mnie uderzył.
Chodź.
Nie wiem kto, ale ktoś mnie uderzył.
Chodź. Au, boli mnie noga.
Ktoś mnie uderzył w rękę. Ale mam rękawiczki.
Nie masz łóżka?
W ogóle fajnie, fajne bluzkę masz.
Dzięki. Nie masz łóżka?
Nie.
Szkoda.
Niestety, ale mam drzewko. <gasps> Mam drzewko.
Tu go nie posadź. Nie wyrośnie, nie wyrośnie tutaj.
Mam drzewko, to możemy ten.
Potrzebujesz dirta, żeby posadzić drzewo.
No wiem.
Masz dirt?
Tu jest. Tutaj będzie fajnie.
A! Nie umiem pływać.
Chodź, tutaj.
Pomocy. Ech, dzięki. A! Topię się. A.
Już.
Tak, nie umiem dobrze pływać.
Ja umiem bardzo dobrze pływać. Lepiej niż łódką jechać.
A ja lubię bardziej jeździć łódką.
Ale ty fajnie, śmiesznie wyglądasz, jak jesteś przykryty.
Dobra.
Naprawdę, jesteś przykryty. Pokażę ci?
No.
Naprawdę, jesteś przykryty.
No dobra.